Ostatnio bardzo u mnie słabo finansowo. I po tygodniu zapiernia tak naprawdę za darmo muszę odreagować. Akcja działa się z piątku na sobotę. Siedziałem w swoim ulubionym pubie i piłem tanią łychę jak co tydzień. Około 11 przesiada się bardzo miła dla oka blondyneczka. A szo taki smutny jest? Łamaną polszczyzną zapytała. Pierwsza myśl? Ukraińska kurwa. Pieniędzy nie mam, o ty też nie, więc bez myślenia odpowiadam, co mi na sercu leży. Mam straszne długi. A to co? Wpadła w śmiech i mówi, że jej to nie przeszkadza i że mi drinka postawi. Ja w szoku, no ale okej. Siedzimy, pijemy. Swietlana wcale kurwą nie jest i nie była. Przyjechała do rodziny odpocząć od wojenki, a na miasto się zabawić. Od słowa do drinka, od drinka do słowa znaleźliśmy się w mojej sypialni. Tutaj następuje koniec wygrywu, a początek lekcji. Pamiętajcie, Mirki, że czasami rzeczownik w języku polskim jest również przymiotnikiem i nie wszyscy ludzie uczący się tego języka zawsze widzą różnicę. Więc gdy ściągnąłem spodnie, okazało się, że i to ma być strasznie długi.